Witam Państwa. Dziś w naszym reportażu przeniesiemy się do Zurychu, gdzie dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku odbyło się wyjątkowe wydarzenie Literacki Przystanek Polska. Telewizja T V R działająca na terenie Szwajcarii miała zaszczyt być patronem medialnym tego spotkania, które połączyło miłośników literatury, poezji i polskiej kultury. Zapraszamy do obejrzenia najciekawszych momentów festiwalu, rozmów z autorami, fragmentów wystąpień i atmosfery, która na chwilę zamieniła Zurych w mały literacki kawałek Polski.
I nieoczekiwanie zostałem honorowym członkiem białoruskiego P N U. I równocześnie nieoczekiwanie parę lat później.
Dziś znajdujemy się e, w Zurychu. Odbywa się tutaj e, piękne wydarzenie, jest to Przystanek Polska. Zapraszam Was, zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Jest dużo ludzi, dużo gości. Proszę nam powiedzieć, jak idzie sprzedaż?
Bardzo dobrze. Mamy tutaj osoby, które jeszcze dodatkowo do sprzedanych już biletów dokupują, dokupują nawet karnety, co jest bardzo sympatyczne, uważamy. Poezja jest ciekawą formą przeżywania świata i witamy serdecznie każdego gościa.
Literatura jest niszowa, aczkolwiek cieszymy się zawsze z każdej osoby, która przyjdzie do nas na spotkania, bo uważam, że jest to bardzo wartościowe i że warto czasami posłuchać, zatrzymać się i zmienić trochę punkt widzenia.
Tak, dokładnie. Przystanek Polska od kuchni. Zaraz zobaczymy, co tam panie dla nas przygotowały. Witam panie. Dzień dobry, dzień dobry. Jak tam się mają przygotowania do przystanku literackiego?
No, przygotowania idą całą parą, jesteśmy bardzo podekscytowane, jesteśmy też super przygotowane. Zapraszamy na nasze kanapki, focaccie, ciasta i zupki. Także każda z nas na co dzień zajmuje się czymś trochę innym, ale dzisiaj spotykamy się po to, żeby właśnie razem dla przystanku działać i dawać najpiękniejsze zapachy.
Wszystko wygląda bardzo apetycznie i naprawdę jest bardzo, bardzo dobre. <laughs> Fajnie, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Zurych. Literacki Przystanek Polska.
Witamy bardzo serdecznie na Literackim Przystanku Polska w Zurychu. Tak, wysiedli Państwo na właściwym przystanku.
Michał Słomczykowski, prezes Towarzystwa Polskiego Winterthur.
I Joanna Olczak, dyrektorka festiwalu. Dyrektorka festiwalu.
Przede wszystkim witamy serdecznie naszych wspaniałych gości. Hałynę Kruk, która przyjechała prosto z Lwowa i jechała do nas całą noc. Także wielkie brawa, wspaniała poetka, pisarka, a także tłumaczka literatury polskiej. Bohdan Zadura, wybitny poeta oraz tłumacz literatury ukraińskiej, białoruskiej, ale dzisiaj w roli tłumacza Hałyny Kruk i wszystkie książki, które w księgarni możecie Państwo kupić z utworami Hałyny, są w tłumaczeniu właśnie Bohdana. Witam Tomasza Różyckiego, tam z tyłu, poeta, pisarz, dzisiaj najchętniej, najbardziej intensywnie tłumaczony polski poeta na wszystkie języki świata. Oraz Wojtek Szot, dziennikarz Gazety Wyborczej, ale to myślę, że to trochę za mało, bo od lat prowadzi blog Zdaniem Szota i od lat czyta dla nas i pisze, mówi o książkach. Przeprowadził też wiele, wiele rozmów z pisarkami i pisarkami. Także witamy bardzo serdecznie.
Przede wszystkim jednak witamy Was, kochana publiczności, bez której nie byłoby ani tego festiwalu, ani innych poprzednich pięciu edycji. Jestem osobiście niezmiernie szczęśliwy, że na poetycki festiwal, no poezja jaka jest, to, to wiemy, nie jest to mainstream, ale na ten poetycki festiwal przyszliście wy, no dobre grono ludzi, słuchaczy, publiczności, która wie, po co tu przyszła.
Jeśli zapytalibyście mnie, zakładam, żebyście zapytali, dlaczego ten wybór, dlaczego właśnie poezja na nasze pięciolecie, że to był może trudny wybór. Ale ja jestem głęboko przekonana, że poezja jest jednym z rodzajów, gatunków, form literatury, która jest najmniej bezradna wobec dzisiejszego świata, który nam dzisiaj niesie wiele wyzwań i wiele też niepewności, lęku, chaosu, w którym żyjemy. Myślę, że poezja jest um, literaturą najwyższych lotów, ale też medium, które nam pomaga jakoś sobie poradzić z tym światem i, e, i z naszymi emocjami.
No teraz ważna rzecz.
Teraz ważna rzecz, już naprawdę zmierzamy do końca, słuchajcie, tych naszych, e, naszego gadulstwa. E, I przejdziemy teraz troszkę do innych emocji. Ja chciałam poprosić Hałynę, żeby podeszła do mnie,
Tutaj widzicie Państwo, jest wiele krzeseł, większość jest zajętych, ale jedno jest puste i niepuste.
ale jedno jest puste.
Ono jest nie zajęte fizycznie, ale tam jest postawiony taki obrazek. Zaraz Państwo się dowiecie, o co chodzi.
Chcieliśmy jako Pen Klub na obczyźnie, ja, przedstawicielka Pen Klubu Polskiego i Hałyna Pen Klubu Ukraińskiego, chciałyśmy się dołączyć do akcji Pen Klubu Światowego zatytułowanej Puste Krzesło. Jest to akcja, która mm, U, u, wiecie, to jest ciężki temat, nie wiadomo nawet jakich znaleźć słów, która upamiętnia osoby, pisarzy i pisarki, którzy stali się ofiarami reżimów, nie mogą publikować, są w więzieniach albo po prostu zostali zabici. Tak jak nasza osoba na pustym krześle, Wiktoria Amelina, pisarka ukraińska. Dlatego poprosiłam Hałynę, żeby powiedziała o Wiktorii parę słów.
Mhm. No właśnie, też mamy taką tradycję i niestety od jakiegoś czasu tych pustych krzeseł staje się coraz więcej. I właśnie Wiktoria Amelina była moją bliską koleżanką. Ona uważała, że w czasie, jak, jak właśnie wszyscy uważamy, że w czasie wojny poezja może świadczyć. Poezja, literatura właśnie jest po to, żeby mogliśmy w jakiś sposób to, co się dzieje, przekazać tym osobom, które tego nie doświadczyli, mieli szczęście tego nie doświadczyć. Ale ten czas pokoju i ta sytuacja pokojowa zawsze jest taka, powiedzmy, że nigdy nie mamy pewności, że nigdy tego się już nie trafi z nami. Właśnie Wiktoria niestety zginęła w jednym z takich swoich wyjazdów jako, jako pisarka, jako dziennikarka poprowadziła dziennikarzy z Kolumbii do Kramatorska i Wiktoria zostawiła taką nieskończoną powieść, którą pisała w czasie, kiedy zbierała te świadectwa, i ta powieść nazywa się, była wydana już po angielsku, wyszła, nie wiem, czy wyszła po polsku już, czy, czy jest, Patrząc na kobiety, które patrzą na wojnę. Tak się nazywa. No właśnie tak krótko, ale pamiętamy, że niestety tych pustych krzeseł coraz więcej, tak.
Powinno być tutaj dużo, dużo więcej i coraz więcej.
I nie tylko w Ukrainie, a wiecie, wszędzie w świecie y, Międzynarodowy P E N ma taką praktykę. Czasem mamy osoby, które są we więzieniu, które nie mają swobody wypowiedzi, które nie mogą o czymś tam pisać, ale mamy dużo osób, które są we więzieniach, teraz z Krymu i z Ukrainy. To po prostu nawet nie, gdzieś, nie, nie setki, a tysiące ludzi ukazują się tam i wśród nich jest dość dużo pisarzy i liczba pisarzy i dziennikarzy, które zginęli już w tej wojnie, idzie już więcej. Fiksujemy to, coraz, coraz piszemy o tych ludziach i to jest już więcej jak powiedzmy jak trzysta osób, tylko ludzi kultury w takim najwąższym znaczeniu.
Ale to też pokazuje, słuchajcie, że jak wielką siłę ma literatura, że pisarze po działaczach politycznych i osobach zaangażowanych bardzo są najczęściej więzionymi, czy zamykanymi, czy zamyka im się usta. Jak, jaką wielką siłę ma literatura, jaką wielką siłę ma poezja, że boją się jej dyktatorzy.
Dziękuję.
Dziękuję za to wspomnienie.
Proszę Państwa, festiwal rozpocznie spotkanie z Wojciechem Szotem, który, z którym rozmawiać będzie Joanna Olczak. Wojciech.
To jak to się stało, że um, zacząłeś czytać i o zawodowo i pisać o książkach zawodowo?
Zawsze było to moim marzeniem. To prawda, zawsze o tym myślałem. Nigdy nie miałem odwagi, bo marzyć, a mieć odwagę i realizować, no to są jednak zupełnie inne rzeczy. Ja przez lata zajmowałem się literaturą dookoła. To trochę takie, jak już jesteśmy przy tych dzieciach, no to chodził lisek koło nory. Koło drogi. Koło drogi.
Koło drogi.
No właśnie. Chodził lisek koło drogi. Um, więc ja chodził lisek ten koło drogi, tak i tak rozpozna, rozpoznawałem.
I o piętnastej zaczynamy kolejne spotkanie, które właśnie poprowadzi Wojtek Szot.
Dlatego za przerwę bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo bardzo.
Z nami Wojciech Szot, krytyk literacki, dziennikarz Gazety Wyborczej. Wojtku, powiedz nam, twoim zdaniem, co jest takiego urokliwego w wydarzeniu w Przystanku Literackim?
Bardzo mi miło tutaj być po raz pierwszy. Jestem w Szwajcarii dłużej. Myślę, że też no, fantastyczna okazja do spotkania się z ludźmi po prostu, że literatura łączy, pokazuje, przyciąga osoby do rozmów, nie tylko, nie tylko autorów, ale też po prostu czytelników. I taka okazja do rozmowy o książkach, czy przy okazji właśnie książek, no to pokazuje, czym jest literatura, że literatura jest miejscem spotkania.
To właśnie był też tytuł twojego, twojej rozmowy z Joanną, czym jest misja literatury.
No ja myślę, że misją literatury jest właśnie to, żebyśmy się spotkali. Spotkali w samej literaturze z kimś innym, kogo nie znamy. Poznali tę osobę, te postaci, poznali inne światy, ale też dzięki literaturze poznawali się wzajemnie. No i właśnie myślę, że to jest świetne w takich, w ogóle we wszystkich festiwalach literackich, ale też tutaj, że właśnie osoby mogą się poznać dzięki właśnie literaturze.
Jest jednak osoba, bez której Festiwal Literacki Przystanek Polska naprawdę nigdy, nigdy by nie powstał i nigdy nie przybrałby takiej formy. Inicjatorka i kreatorka kultury <clears throat> modus vivendi i modus operandi festiwalu. No dwa w jednym po prostu. Joanna Olczak. Nagradzana scenarzystka telewizyjna i filmowa, znana głównie, choć nie tylko, z wielu odcinków serialu Na dobre i na złe. Literacko zadebiutowała książką Ulotne, współpracuje z Uniwersytetem Jagiellońskim w ramach kierunku Dyplomacja Kulturalna, członkini Polskiego Pen Klubu, ale przede wszystkim jest wytrawną pasjonatką literatury, o czym można się przekonać podczas spotkań Polskiego Klubu Książki, który prowadzi w Zurychu nieprzerwanie od dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Pięć lat temu Asia postanowiła zrobić festiwal literacki. Kiedy ten pomysł pojawił się w dyskusji po raz pierwszy, wydawał się tak nierealny, jak w latach sześćdziesiątych mógł się wydawać ludziom lot na Księżyc. Ale jak pisze Jacek Dukaj w Królu Bólu, największa trudność to po raz pierwszy pomyśleć rzecz nie do pomyślenia. I dalej pisze w Ekstensie, niemożliwości to rzecz jeszcze nie dość przemyślane. Teraz, po pięciu latach, widać wyraźnie, że Asia miała wszystko dobrze przemyślane i że z żelazną konsekwencją i determinacją przechodziła z jednej edycji festiwalu do drugiej. Wszystkie na najwyższym poziomie, zarówno pod względem treści, jak i wykonania. Przepraszam, trochę się wzruszyłem. Joanna stworzyła Festiwal Literacki Przystanek Polska z miłości do literatury oraz potrzeby miejsca, w którym raz na jakiś czas można się zatrzymać i trochę zastanowić. Jak wiemy, trudno jest wejść na szczyt, ale jeszcze trudniej jest się na nim utrzymać. Mam wielką przyjemność i honor i zaszczyt wręczyć nagrodę twardej okładki Joannie Matyldzie Olczak za szczególne zasługi w propagowaniu i popularyzacji literatury polskiej.
Brak mi słów. Jednak brak mi słów. I no po prostu dziękuję.
Nawiązując do ostatniego pytania, chciałabym trochę zgłębić pytanie o źródła inspiracji. Czy jest to kondycja człowieka generalnie, czy są to przemiany, czy emancypacja ludzka, czy miłość, miłość do człowieka?
Czy miał pan okazję doświadczyć, jak a, pana odbiorcy widzą pana twórczość? I jakie to jest uczucie?
Tak, miałem okazję te, tego doświadczyć. Ja uważam, że to bardzo różne były oczywiście te, ten odbiór poezji, bo to zależy od człowieka. Ja właśnie uważam, że interpretacja jest otwarta, to znaczy, to znaczy to, kiedy ja piszę wiersz, to, w moment, to jest dla mnie oczywiście bardzo ważne i to jest bardzo żywe, ale w momencie, kiedy zostanie zamknięty w książce, opublikowany i wysłany w przestrzeń, w świat, to on trochę umiera. To znaczy odradza się tylko wtedy, kiedy ktoś tę książkę otworzy i zacznie czytać. Czytelniczka przeważnie albo czytelnik jest po, potrzebny do tego, żeby te wiersze ożywić. A skoro tak, no to to od czytelnika będzie zależało, o czym te wiersze tak naprawdę będą mówić i jak będą mówić.
Zapraszam do wysłuchania naszych gości.
Temat naszej rozmowy Temat naszej rozmowy odziedziczyliśmy w spadku po nieobecnym niestety Wojt-, Wojtku Bonowiczu, a brzmi on Hałyna Kruk między gniewem i nadzieją. Kiedy się tak za-, zastanowiliśmy i postanowiliśmy nie, nie, nie zmieniać tego tematu. Natomiast kiedy się nad nim za-, zacząłem zastanawiać, to pierwsze skojarzenie to było
Dzień dobry, jesteśmy na Przystanku Polska, na Literackim Festiwalu i gościmy Hałynę Kruk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, powiedziała Pani, że napisała Pani wiersz Schron jeszcze przed wybuchem wojny. E, jak Pani pisanie tak naprawdę zmieniło się po wybuchu? Czy coś zmieniło w stylu Pani pisania?
No, blizość wojny, jakby bliskość wojny i to, że jesteś w tym, w tej innej rzeczywistości, nakłada na poezję taką większą odpowiedzialność i na przykład poeta wtedy stara się e, mówić inaczej, żeby nie używać zbędnie jakichś takich metafor, które kogoś prowokują albo odwrotnie, e, powiedzmy, pchają palce w rany.
Mhm. Mhm. Mhm.
I właśnie to tak pracuję, że chciałam znaleźć na przykład taki dla tej poezji taki język, który będzie przekazywać rzeczywistość, ale nie, nie ukraszać, nie powiedzmy, nie dodawać jakichś takich walorów estetycznych, nie estetyzować tej wojny, bo po prostu nie potrzebuje ona tego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Trzeba, trzeba opisywać tą rzeczywistość tak brutalnie, jaka ona jest naprawdę.
Mhm. A czy da się pisać o tej wojnie, o tym traumie, o cierpieniu w taki sposób, żeby nie tylko na tym się skupiać, e, ale także żeby podnosić morale, żeby mieć też pozytywny przekaz, żeby ludzie byli silni w tym wszystkim?
No właśnie taki jakby temat tej traumy, poezja w takim czasie może jakby i chronić, i bronić, i dawać nadzieję.
Mhm.
I właśnie te dawanie nadziei jest takim bardzo mocnym motywem dla poezji.
Mhm.
Chaos i pustka. Więc z pustego w próżne leję. Dwadzieścia sześć wersji kosmosu, wszystkie nieudane. Ląduję w śmieciach, w czarnej dziurze za szopą, zwanej Szeol dla żartu. Portal.
Dobra Samarytanka, zły przykład. Słowa podchodzą do niej teraz tak po prostu, jak Jezus do studni. Proszą o wodę, dziwią, zaskakują, pokazują inny sposób bycia.
A potem tłumaczyłem ze swoim synem Puściocha i Leszcza i sam Dzień Poezji, Śmierci Dzień, także Adamowicza, Aleandreja i innych. I nieoczekiwanie zostałem honorowym członkiem białoruskiego P E N-u. I równocześnie nieoczekiwanie parę lat później współzałożycielem białoruskiego P E N-u na uchodźstwie.
Edycja jubileuszowa odbywała się przy zbiegu ulic Hałyny Kruk, Bogdana Zadury. Od razu mówię, Bogdan, że masz prowizoryczną tablicę, ale będzie, obiecujemy, prawdziwa. Tomasza Różyckiego, Wojciecha Szota oraz Lecha Wieleby.
Droga Asiu, drogi Michale, pięć lat, dziewięć edycji, wielu ludzi, znakomitych gości, rozmowy, refleksje, inspiracje, śmiechy, emocje i, i kawy zapomniane gdzieś za barem podczas ostatnich przygotowań lub o zgrozo pierogi wyjedzone z piekarnika. Jako wolontariusze Przystanku Polska chcielibyśmy w tajemnicy, z czułością i lekkim dreszczykiem konspiracji stworzyć coś specjalnego dla Was. Bo ta Wasza podróż stała się też naszą podróżą. To przystanek, na który czeka się z radością i z którego nie chce się odjeżdżać zbyt szybko. Nie chcemy, żeby ten wstęp brzmiał patetycznie, bo to nie jest w naszym stylu, ale chcemy po prostu powiedzieć Wam, że dziękujemy. Dziękujemy. Dziękujemy za pasję, za pomysł.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo. No bardzo wam wszystkim dziękujemy. I oczywiście, że to jest szczególny moment i taki w sumie prywatny bardzo, bo ja tak czuję, że jesteśmy jako, w jakiś sposób rodziną jednak i że bardzo bliskie są te więzi, nawet jeśli nie widujemy się codziennie, ale też dużo częściej niż dwa razy do roku, prawda? <laughs> Bardzo dziękuję i dziękuję, że w tym szczególnym chwili byliście z nami i myślę, że to był wyjątkowy przystanek, zgodzicie się z nami. Był, był pomysł troszkę może ryzykowny, ale jak widać, że ryzykowne pomysły warto podejmować.
Telewizja T V R działająca na terenie Szwajcarii miała zaszczyt być patronem medialnym tego spotkania, które połączyło miłośników literatury, poezji i polskiej kultury.
Jak podsumujecie tegoroczną edycję e, Przystanku Literackiego?
O, to jest właściwie nie do nas pytanie, tylko trzeba by zapytać naszą publiczność.
I ja mam, ja mam, ja mam.
Jako?
Dramatu nie było, była poezja. Nie no, było bardzo fajnie. Naprawdę y, poezja jest y, nie takim mainstreamowym y, tematem, ale jak widziałyście same, było dużo ludzi, a najważniejsze, że dobrze chyba wszyscy się czuli tutaj i było dużo emocji, jak to zwykle w poezji bywa, ale było też dużo radości.
Ale byli też wspaniali goście. Naprawdę bardzo się cieszę. Myślę, że ten dobór gości był bardzo dobry i że też goście się zazębiali, uzupełniali, jeśli chodzi o treść, jeśli chodzi o formę. I myślę, że bardzo dobrze do siebie pasowały te trzy osoby, plus kontrabas.
Plus kontrabas. Bardzo dobrze spędzony dzień to był, naprawdę. Chociaż trudny, ale, ale jesteśmy trochę zmęczeni, ale warto było.
Jesteśmy trochę zmęczeni, <laughs> ale warto było, warto było się...
Warto było dzisiaj i pięć innych, dziewięć, osiem innych edycji, pięć innych lat też fajnie. No i patrzymy w przyszłość.
No właśnie gratulujemy tych pięciu lat.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Nawet nie wiem, kiedy to minęło, prawda?
No.
A nie planowaliśmy, że to będzie trwało pięć lat, a może będzie jeszcze następnych pięć i pięć i pięć, kto wie.
Kto wie, kto wie, nie wiadomo.
Zaproście proszę naszych widzów na następną edycję.
Asia, to ty.
Następna edycja odbędzie się w marcu, bo zawsze mamy tą edycję jesienną i wiosenną. czternastego marca już zapraszamy. Będzie to przystanek nietypowy, nie chcemy wpadać w rutynę. Będzie poświęcony szwajcarskiej literaturze. Będziemy mieć bardzo godnego gościa, pisarza szwajcarskiego. Nie możemy powiedzieć, póki nie mamy podpisanej umowy. Wiecie, jak to jest w Szwajcarii. Ale mamy słowo dane.
Mamy słowo, słowo w Szwajcarii jest ważne, także mamy nadzieję, że tak będzie, jak planujemy.
Tak.
No będzie polsko-szwajcarsko, niemiecko-polsko.
Przyjadą dwo, przyjedzie dwoje tłumaczy, którzy tłumaczą literaturę niemieckojęzyczną, ale też i również szwajcarską. Także będziemy rozmawiać o Adelaide Duvanel, autorce, która już niestety nie żyje, ale jest szalenie interesującą autorką i myślę, że będzie to rozmowa i o szwajcarskiej literaturze, i o roli kobiet, kobiet w ogóle w szwajcarskim społeczeństwie i w szwajcarskiej literaturze. Myślę, że Adelaide Duvanel wygeneruje wiele tematów, a tłumaczka Dorota Stroińska przyjedzie do nas z Berlina I Arkadiusz Żychliński przyjedzie do nas z Poznania. Także będzie to bardzo ciekawy, taki pomostowy między nami a Szwajcarami przystanek. No i mam nadzieję, że na widowni zasiądą również osoby szwajcarskie.
Tak, będzie też Michał Nogaś. On po szwajcarsku nie mówi, ale jest atrakcją samą w sobie, więc również wiem, że ma swoich fanów tutaj, którzy przychodzą posłuchać.
Także zapraszamy czternastego marca.
Tak zakończył się tegoroczny literacki przystanek Polska w Zurychu, pełen słów, emocji i spotkań, które łączą Polonię w Szwajcarii. Dla Państwa relację przygotowała telewizja T V R, T V und Reportaże, patron medialny wydarzenia. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału i oglądania kolejnych reportaży o Polonii, kulturze i życiu w Szwajcarii.